Marhaba i boker tov, mam na imię Adam i dopiero co wróciłem z miesięcznego pobytu w Palestynie. Pod moim ostatnim filmem padła ciekawa propozycja, aby zrobić Q&A. No bo wiecie, jest nas prawie 8 tysięcy osób. Jej! A ponad 60 tysięcy obejrzało moje zmagania na izraelskiej farmie. Dobra, już skończyłem się napinać. Albo i nie. Słuchajcie, subskrybujcie mój kanał. Pokazuję tutaj urywki z mojego życia w Palestynie, a już wkrótce Syrii, Libanu i innych krajów Lewantu. No i zapomniałbym, zostałem osadnikiem na zachodnim brzegu Jordanu.
A to jest właśnie moja ziemia.
Mogę się pochwalić, że w zeszłym roku zakupiłem działkę o powierzchni 2,5 tysiąca metrów kwadratowych. Na razie rośnie tutaj rzodkiewka, po arabsku fydżyl, którą zasadził mój wuja, ale
<laughs> Przykro nam.
Już w 2026 ruszam z budową mojego domu. Mam nadzieję, że Izraelczycy go nie zburzą, no bo w końcu, hej, wszystkich nas łączy to, że nasi dziadkowie mówią po polsku. I w sumie tylko to. Odpowiem na 7 pytań, które padły pod moim postem na YouTubie. Wiem, wiem, było ich znacznie więcej, no ale aktualnie jestem w trakcie przeprowadzki i nagrywam w mało komfortowych i w randomowych miejscach. Na szczęście robię to w towarzystwie maczy. W ogóle myślałem, że to jest taki typiarkowy szajs, ale powiem wam, że to jest naprawdę smaczne i co więcej, to jest w ogóle zdrowsze od takiej tradycyjnej kawki. Dobre, naprawdę dobre. Matcha boy. Jak coś, najciekawsze pytanie zostawiłem na koniec, więc nie ma na co czekać. Jalla ruch. Jak wyglądało twoje dorastanie w Polsce? Moje dzieciństwo było rozdarte między życiem w postkomunistycznej Polsce, a wakacjami i feriami spędzanymi w okupowanej Palestynie. Z jednej strony miałem mój ukochany Gdańsk, gofry z bitą śmietaną i truskawkami na molo w Sopocie, czytanie Kaczora Donalda w naszym ogrodzie w Jelitkowie. Z drugiej zaś palestyński Nablus, ruiny komisariatu w Tubasie i mężczyźni spoglądający na mnie z karabinami z każdego plakatu, z każdego budynku, w każdym mieście na zachodnim brzegu Jordanu. Te plakaty niestety często mnie prześladowały w snach. Nie zliczę, ile razy budziłem się w nocy, bo śniło mi się, że szachidzi wychodzą z plakatów, podchodzą do mojego łóżka, kiedy ja śpię i nie mogę się ruszyć. Potem wstawałem niewyspany, brałem mój plecak i szedłem do szkoły. Szkoły w Gdańsku, żeby była jasność. Nauczyciele nie potrafili wymówić mojego imienia. Do 18 roku życia nazywałem się Muhammad Adam Hrish, ale wszyscy wołali na mnie mudi. Czasami też Brudasie i Arabusie. Ale hitem był mój brat Osman, który swego czasu grał w gdańskiej Gedanii, był piłkarzem i otrzymał od swojego trenera ksywkę Osama. Nie chcecie wiedzieć, jak cała drużyna motywowała go do strzelania bramek. Pewnie chcecie, co? Ale opowiem wam o tym innym razem. Ciekawe, co mój brat na to, bo miałem o nim nie wspominać, ale z drugiej strony ta historia jest tak ciekawa, że no kurde. Ogólnie moja dorosłość w Polsce zaczęła się wtedy, kiedy pewnego dnia w wakacje o poranku wstałem i zobaczyłem w TVN24 spalony sklep mojego ojca na gdańskiej Żabiance.
Zdecydowanie potępiam i cieszę się z wielu wypowiedzi mieszkańców Żabianki, Przymorza, tych, którzy korzystają z tego skromnego sklepu pana Harisza, że potępiają, odcinają się.
Od razu wsiadłem w pociąg i tego samego dnia wróciłem na wybrzeże. Podpalenia dokonał chłopak, który chodził z moimi siostrami do tej samej szkoły. Często widuję go, jak sączy piwo z puszki przy garażach na ulicy Gospody. Nigdy nie zapomnę, jak strażacy wyciągali szczerniałe klatki z jabłkami, które następnie do późnych godzin wieczornych mój tata sortował i przekładał do kartonów z bananami. Ogólnie to było na maksa smutne przeżycie. Pierwszy raz w życiu widziałem, jak po policzkach mojego ojca spływają łzy. Podawał mi te jabłka w kartonach po bananach, które ja następnie ładowałem na pakę naszego Volkswagena T4. Co mówi twoja córka, jak latasz do Palestyny? Tato, nie leć. Alicja to najważniejsza osoba w moim życiu. Zrobiłbym dla niej wszystko. Dosłownie wszystko. No i kocham ją najmocniej na świecie. Gdyby nie ona, to prawdopodobnie już dawno temu przeniósłbym się na stałe do Palestyny. Miałem taki moment w życiu, kiedy czułem, że moja historia w Polsce dobiegła końca i nie trzyma mnie tu nic. Teraz na szczęście jest inaczej, w dalszym ciągu chcę wbudować dom w Palestynie, no ale zamierzam tam spędzać od 2 do 3 miesięcy w roku. Resztę czasu będę spędzał z moją córką właśnie w Polsce. Jakie podejście mają Palestyńczycy do Polaków? Tą kwestię poruszę chyba w najciekawszym odcinku, który jest aktualnie w montażu i który lada moment się ukaże na moim kanale. Rozmawiałem z młodymi Palestynkami i Palestyńczykami na uniwersytecie w Birzeit i zadałem im jedno proste pytanie. Co wiecie na temat Polski i Polaków? Gwarantuję wam, że odpowiedzi wbiją was w fotel, ale potrzebuję jeszcze chwili. Na zachętę puszczę wam pod koniec tego odcinka zwiastun z mojej mini-sondy w Palestynie. Kim jesteś z zawodu, jak zarabiasz i czy zamierzasz kontynuować tę pracę, mieszkając w Palestynie? Ukończyłem drugie LO w Sopocie, studiowałem przez 2 lata prawo na Uniwersytecie Gdańskim, no ale narodziny córki pokrzyżowały moje plany zostania prawnikiem. Może nawet lepiej, bo wydaje mi się, że gdybym ukończył to prawo i tą aplikację, to zostałbym prawdopodobnie kimś na kształt Saula Goodmana, if you know what I mean. Zostałem ojcem w wieku 23 lat, krótko potem przerwałem moje studia i rozpocząłem pracę w Lewisie, w którym pracowałem chyba do 2021 roku. Potem współtworzyłem Halwa Store, czyli taką śródziemnomorską cukiernię na ulicy Gospody 3A, gdzie często w ogóle możecie mnie znaleźć i do której was serdecznie zapraszam. Na chwilę obecną skupiam się całkowicie na rozwoju mojego kanału na YouTubie. Tutaj też upatruję źródło mojego głównego dochodu. Więc mój zawód to YouTuber? <laughs> Nie wiem dlaczego, ale to brzmi strasznie, naprawdę. Ogólnie moja praca, aktualna praca, to dokumentowanie życia w Lewancie, czyli regionu, w skład którego wchodzi też Palestyna, więc będąc w Palestynie, no, będę miał de facto najlepsze warunki do wykonywania moich służbowych obowiązków. No, dobrze to wykombinowałem, co nie? Jak twoja rodzina trafiła do Polski?
Normalnie. Przypłynęliśmy na pontonie, tak jak mają to w zwyczaju przybysze z Bliskiego Wschodu. <laughs> Nie no, zgrywam się. Słuchajcie, mój tata otrzymał na początku lat 80. stypendium i wyruszył z Palestyny do Polski, gdzie miał rozpocząć studia na Politechnice Gdańskiej. Ale zanim to się wydarzyło, no to musiał pojechać do Łodzi, gdzie przez rok intensywnie uczył się języka polskiego absolutnie od podstaw. Inny język, inny alfabet, inna religia, inna kultura, ale nie to najbardziej zaskoczyło mojego ojca w Polsce, a stan wojenny. Wyobraźcie sobie, w poszukiwaniu perspektyw i spokoju uciekacie z kraju, który jest pod okupacją wojskową i trafiacie na polskie ulice, na które akurat wyjeżdżają czołgi. Mój tata po rocznym kursie języka polskiego w Łodzi skierował się do Gdańska, żeby rozpocząć studia na tutejszej Politechnice. Tutaj też poznał moją mamę, a dokładniej poznał ją przy budowie meczetu w Oliwie, no i później doczekali się piątki dzieci. Fatimy, Miriam, mnie, Osmana i Aiszy. Jakie potrawy kuchni polskiej i palestyńskiej lubisz najbardziej? Z polskiej kuchni najbardziej uwielbiam zupy, rosół, barszcz i chłodnik. Poza zupami uwielbiam też pierekaczewnik, chociaż jest to danie bardziej tatarskie. Zawsze je wcinam, kiedy jestem w Kruszynianach na Podlasiu. Polecam. Specjały jak pierogi, bigos czy gołąbki totalnie mi nie podchodzą. Naprawdę. Z kolei kapusta kiszona to jest absolutnie coś najgorszego, co w życiu jadłem. Ma obrzydliwy i odpychający zapach. Blech. Kocham palestyńskie śniadania, bo są bardzo lekkie i syte i nie ma w nich w ogóle prawie mięsa. Dominuje tam hummus, baba ganoush, czyli pasta z bakłażanów, laban, taka przyprawa zatar. No, są pyszne, naprawdę. Za tymi smakami niesamowicie tęsknię. Myślę, że w przyszłości otworzę śniadaniownię, gdzie będziecie mogli zapoznać się ze smakami mojego regionu. Mam pomysł na całkiem ciekawy i świeży koncept, no ale więcej szczegółów dam pewnie w przyszłym roku. Ale na razie ci, ci, bombardilo, krokodilo, tralalelo, ra. <laughs> No też tutaj panowie podlewają, więc jest ciekawy kadr z tyłu, coś się dzieje, nie możecie mówić, że mam nudne tła, bo zawsze coś się dzieje. Jest fajnie, słuchajcie. <laughs> No i ostatnie pytanie, czy jesteś muzułmaninem? A jak myślicie? Jestem synem byłego imama, do 18 roku życia. Każdy weekend spędzałem w meczecie. W piątki chodziłem się modlić, a soboty i niedzielę poświęcałem na naukę języka arabskiego i na czytanie Koranu. Wszystko w meczecie pod okiem mojego ojca. Taka ciekawostka, słuchajcie, kazania w piątki, kiedy były te najważniejsze modlitwy, były wygłaszane w pierwszej kolejności po arabsku przez mojego ojca i były też przez niego pisane, a potem następowało tak jakby tłumaczenie tych kazań, czyli były one po polsku i tutaj były one pisane przeze mnie. Totalnie były pisane przeze mnie od A do Z. Najlepsze jest to, że to nie było tłumaczenie jeden do jednego, tylko to była taka bardziej luźna inspiracja, więc ja nie ukrywam, że wjeżdżało sporo wątków, sporo takiej inspiracji z książek, które czytałem, mianowicie Gra o Tron, Władca Pierścieni, Hobbit czy Silmarillion. No. <laughs> Boże, mój tata mnie za to rozniesie. Ale wracając do sedna sprawy, tutaj was zaskoczę. Nie, nie jestem muzułmaninem, jestem ateistą.
Myślę, że w niedalekiej przyszłości nagram odcinek, w którym opowiem o tym, jak wygląda życie muzułmanina w polskim społeczeństwie, jak to wygląda od podszewki, no i z jakimi też konsekwencjami mierzyłem się po tym, jak odszedłem z islamu. Już teraz wiem, że to będzie niesamowicie emocjonalny i ciężki temat, ale sądzę, że warto, żebyście poznali moją perspektywę i zobaczyli, jak to wygląda wszystko od środka, od podszewki. Na pewno będzie to na maksa ciekawe, ale też i przykre, tak mi się wydaje, dla niektórych osób, no ale jesteśmy dorośli i każdy z nas podejmuje dorosłe decyzje, więc i z tym się zmierzę. Na dzisiaj to wszystko, widzimy się wkrótce, subskrybujcie, no i dajcie znać, czy podoba wam się taka forma odcinków, jeżeli tak, jakaś mucha wleciała, to będzie ich więcej. No i zapomniałbym. Z nami jest Osama, zaraz padnie brama. Z nami jest Osama, zaraz padnie brama. To właśnie krzyczeli koledzy Osmana z drużyny piłkarskiej, kiedy wchodził na boisko. No. <laughs> Kochani, dzięki za obejrzenie tego materiału, no i widzimy się niedługo. Dzięki, hej!
Yeah, I like two words, something like kurwa. <laughs> So.
The original country of Benjamin Netanyahu.